Ej, wiecie co? Ja czegoś chyba nie do końca rozumiem. Bądź co bądź, kochani moi drodzy, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i nasza edukacja szkolna powinna raczej iść w stronę przyszłości. Wiecie, w sensie, że rozwój technologii i tak dalej powinien przyczynić się do ułatwienia albo raczej i też poznania jej, jak i oczywiście różnego rodzaju zagrożeń wynikających i tak dalej. Tymczasem, moi drodzy, w chwili obecnej w naszych szkołach, ja tutaj mam małą ściągawkę, dlatego, moi drodzy, żeby żadnych cyferek nie popierdzielić, powiem wam tylko tyle. Godzin w ośmioletnim cyklu nauczania przedmiotu, jakim jest religia, jest sześćset osiem. I tutaj wiem, teraz zapewne różne ugrupowania się do mnie przypierdzielą i powiedzą, eh, no ale przecież religia jest bardzo ważna w naszym kraju i tak dalej i trzeba się o niej uczyć. Z tym się jak najbardziej zgodzę. No bo same dzieciaki przyznacie, moje misiaczki drogie, że ogólnie no nasza religia jest całkiem spoko, jest dosyć miła i tak dalej. Jednak dlaczego lekcji informatyki, która teoretycznie może nas przygotować do patrzenia w przyszłość, zdobycia dobrej pracy, czy po prostu no, poznania tej całej technologii, możliwości zastosowania i tak dalej, która faktycznie jest rzeczą, która może z nas uczynić no, profesjonalistów, jest w szkole w ośmioletnim cyklu nauczania, tym waszym nowym. Teraz zgadnijcie ile. Uwaga, moi drodzy, będziecie mieli taką małą wskazówkę. czterysta, trzysta, dwieście, czy dokładnie sto dziewięćdziesiąt? No ja pierdzielę ty. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że w dwudziestym pierwszym wieku mamy troszeczkę edukację w stylu średniowiecza. Mam, moi drodzy, wypisane wszystko, jeżeli chodzi ogólnie o e, godziny lekcyjne. I teraz, moi drodzy, tak. Język polski, czyli nasz ojczyzny, no, ojczysty, który ogólnie no, powinniśmy się uczyć, no i sami przyznacie mi rację, jest dziewięćset pięćdziesiąt godzin, czyli najwięcej. Na drugim miejscu jest matematyka, siedemset sześćdziesiąt godzin. Hmm. No, mówi się, że matematyka jest królową nauk, tak? Czyli jednym słowem po siedmiuset sześćdziesięciu godzinach, no to już powinniśmy być mistrzami, mistrzami matematyki. Tylko dlaczego w takim razie na studiach w ogóle matematyki nie ma, a nasze przeważnie jakieś umiejętności skracają się do dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia i ewentualnie procentów. siedemset sześćdziesiąt godzin. Ty, co ja robiłem? Przepraszam, w starej edukacji, w której ja się uczyłem, matematyki było godzin siedemset siedemdziesiąt, czyli o dziesięć godzin więcej, no i za dużo z tego nie pamiętam. A co to jest delta?
Takie tam stożki.
Dobra, języki obce. siedemset dwadzieścia dwie godziny. W starej, w starym programie było siedemset czterdzieści. Zarąbiście sobie moja szkoła była poprzednia, wymyśliła, że no, najlepszym językiem do nauki będzie nie, nie angielski, kochani, dlatego mój angielski opiera się na, raczej tak na poziomie Kali want banana, ewentualnie I am audiolog and this is my channel. <laughs> Tak, moi drodzy, ja w podstawówce i w gimnazjum miałem język niemiecki, dlatego dzisiaj Ich wohne in...
No nie powiem wam gdzie. Ich heiße Audiolog. A wiecie, jaki jest motylek po niemiecku? Taki wiecie, motylek ładny, lata sobie. Schmetterling! No kurde blade, po co mi to do szczęścia potrzebne? Przecież jak będą leciały bombowce, to ja będę myślał, że to motylki lecą. Masakra. Aha, i też nie, niemieckiego za bardzo nie umiem, nikt się tego nie chciał uczyć, ogólnie była katastrofa. Dobra, następnie mamy tą nieszczęsną religię, tak? Czyli mamy te główne królowe nauk, jaką jest oczywiście polski, matematyka. Później mamy W F jeszcze, siedemset sześćdziesiąt godzin, języki obce siedemset dwadzieścia dwa, religia sześćset osiem. I później pod religią mamy trzysta czterdzieści dwie godziny historii. No nie wiem, ja może głupi jestem, ale z tego co wiem, to historia Polski od zawsze była traktowana turbo mega pobieżnie. Wiemy wszystko na temat starożytnej Grecji, na temat upadku Rzymu, na temat, no jednym słowem, jakiś tam pierdół i tak dalej, podboju Ameryki. Jednak o naszej polskiej historii niestety wiemy za mało, według mnie. No a sami wiecie, moi drodzy, że kurczę, my byliśmy naprawdę kozakami w świecie, jeżeli chodzi o wojny i byliśmy niezłą partyzantką, no ale niestety nie dowiemy się o tym za bardzo w szkole, no bo, no bo Rzym. Rzym. <laughs> Dobra, następnie, moi drodzy, siedemdziesiąt sześć godzin. Zgadnijcie, co, czego jest siedemdziesiąt sześć godzin? Przyrody, czyli ogólnie nauk, ogólnie różnego rodzaju tam biologicznych w waszym przypadku, tak? No a myślę, że jeżeli byśmy chcieli tutaj faktycznie mm, kształcić, albo raczej uprecyzować dzieciaki, w, jakim, w jaką stronę chcą iść, no to niektórych przedmiotów powinno być godzinowo mniej, jak na przykład no, tego, tej nieszczęsnej religii, albo co my tutaj jeszcze mamy takiego z dupy? Nawet i polskiego, i matematyki, no kurczę blade. Przecież każdy z nas po polsku umie mówić, a więcej właśnie tych takich ciekawych przedmiotów i żeby one były, wiecie, tak lepiej po prostu prowadzone, nie? Więc tak, mamy, moi drodzy, przyrodę, siedemdziesiąt sześć godzin. Kolejne miejsce, no to informatyka, sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt godzin informatyki w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie kurczę cały świat stoi na informatyce. No ja tego nie skomentuję, ale według mnie to jest, że tak takim boomerskim językiem powiem, żal kropka p l ukośnik org. <laughs> Dobra, moi drodzy, następnie leci technika, sto czternaście godzin. No tak, no po co w ogóle wiedzieć, jak coś działa, ten, o, piła. Wsadzę rękę w ostrze, może się nie potnę. Ojej, pociąłem się. Na stu dwudziestu godzinach nauki się niestety tego nie nauczyłem. Więc według mnie techniki też, stu czternastu, przepraszam. Według mnie techniki też powinno być więcej. Geografia sto dziewięćdziesiąt, biologia sto dziewięćdziesiąt. O, tutaj jest nawet rozgrupowanie przyroda, a biologia. Ok. Później mamy chemia sto pięćdziesiąt dwie godziny. No może dlatego nie robimy eksperymentów, bo mamy tylko sto pięćdziesiąt dwie godziny i musimy się uczyć tych C H N O pięć dwadzieścia cztery i w ogóle do cholery. Yo, fizyka sto pięćdziesiąt dwie godziny.
O, kamień spadł. A dlaczego? Przecież gdyby... Po co w ogóle nam sto pięćdziesiąt dwie godziny fizyki tym? Weźmy usuńmy do zera, będziemy mogli latać, bo nie będziemy mogli... Znaczy nie będziemy wiedzieć tego, że grawitacja istnieje. <laughs> Zresztą, kochani, tak szczerze, po co nam geografia, fizyka i tak dalej, skoro większość ludzi, znaczy może nie większość, ale istnieją osoby na świecie, które uważają, że Ziemia jest płaska i pozują, moi drodzy, do zdjęć w takich pozach. Płaska Ziemia. A według mnie, z tego co wiem, to Ziemia jest tak naprawdę taką miską. Dlatego jak chodzimy, to nam się wycierają najbardziej palce i pięty. Miska wam mówię, ale oczywiście geoida. <laughs> Tak, więc też nawet nie jest kulą, tylko geoidą. Fizyka, muzyka. sto pięćdziesiąt dwie godziny muzyki. Patrząc na dzisiejszy poziom rapu, myślę, że powinno być tutaj tysiąc pięćset dwadzieścia. <laughs> Plastyka, sto pięćdziesiąt dwie godziny. No nie wiem, no kurczę, okej. W O S siedemdziesiąt sześć, wiedza o społeczeństwie. No po co znać społeczeństwo, w którym żyjesz, nie? <laughs> I edukacja dla bezpieczeństwa trzydzieści osiem. Kurczę, pamiętam, że w technikum mieliśmy coś takiego jak P O. Z ziomkiem ogólnie zawsze piątkę zbijałem, pomimo tego, iż inni nauczyciele mnie nie lubili, a koleś mnie lubił, bo prowadziłem jedną z większych drużyn y, airsoftowych w Kujawsko-Pomorskim. I zawsze jak były drzwi otwarte w szkole, to wpadaliśmy z chłopakami w tym całym sprzęcie, kamizelki, karabiny i tak dalej. I wszyscy mieli takie, ło, kto to jest? A to ten, to ten uczeń, który, który jest, który jest, który chodzi w szerokich spodniach. Ech. <laughs> Dobra, więc moi drodzy, podsumowując, podsumowując to wszystko, powiedzcie mi, jakim trafem, mając z języka polskiego dziewięćset pięćdziesiąt godzin, a z plastyki sto pięćdziesiąt dwie godziny, ja nie zostałem polonistą, tylko poszedłem jednak w tą stronę grafiki trzy D, w którą oczywiście wam zachęcam. Wiem, bardzo często ludzie się zapytywali mnie, ej, a po co w ogóle nam plastyka do szczęścia potrzebna w szkole? Telefon na razie sobie glybnę. Plastyka, moi drodzy, po co jest? Myślę, że ona jest jednym z tych takich punktów, które mogą nakierować człowieka w którąś stronę. Wiecie, jeżeli ktoś powiedzmy nie jest dobry z polskiego albo z matematyki, bo mogą być takie przypadki. Ja sam niestety nie mam nie mam pamięci. Nie mam pamięci. O, moje drogie misiaczki, ja nie mam pamięci do liczb, nie pamiętam ani do dat. No niestety, moi drodzy, z historii jestem dupa. Jeżeli ktoś mi powie, co było w tysiąc pięćset, sto dziewięćset, odpowiem wojna, bo to często się tutaj zdarzało. <laughs> Ale nie, moi drodzy. I myślę, że właśnie plastyka, muzyka i te inne takie kierunki bardzo dziwnie artystyczne mogą po prostu być wyjściem awaryjnych dla ludzi, którzy nie chcą zostać kalkulatorami, ewentualnie nauczycielami polskiego w <laughs> szkole albo na uczelni. Moi drodzy, pamiętajcie, albo raczej w sumie nie, nie pamiętajcie. W sumie to ja mam do was takie pytanie. Chciałbym, żeby ten kanał, moi drodzy, był taki bardziej e, aktywny, żebyście, moi drodzy, też powiedzieli, co wy o tym sądzicie. Jak uważacie, czy liczba godzin w informatyce, moi drodzy, w dwudziestym pierwszym wieku w szkole jest za mała?
No według mnie, kurczę, tak, nie? A według was? Łot ci dobre pytanie. A tymczasem, moi drodzy, tak pod koniec. Trzasnę formułkę, co nie? Jasne. Aha, właśnie, po pierwsze, irracjonalnej szkoły. Hashtag szkoła misiaczki. No i co? Zjedzcie kotleta, a ziemniaki możecie zostawić. Jak chcecie, walnijcie suba, ewentualnie łapkę w dół, górę, bok, średnik, ukośnik, albo zatańcz salsę. Do usłyszenia, życzę wam zarąbistego dnia i pamiętajcie, szkoła to tylko pierwszy stopień badziewia. Jak ją skończycie, będzie o wiele lepiej. Trzymajcie się, cześć! Pff.